Tylko nie za daleko, dobra? Dobra. No, hej, czy mogę?
Dobra, zaczynamy pakowanie się na wakacje. 8-osobowa rodzina, jedno T5 karawela, 4 rzędy siedzeń, 6 fotelików, 2 dorosłych ludzi. Aha. Tutaj mamy torbę z kurtkami i właśnie sobie przypomniałam, że nie spakowałam żadnej mojej. Nie do... Tak, dwa nosidełka. My mamy multi-age kawki, takie większe z myślą o Stasiu i Nince. A w tej torbie... Tak, w tej torbie mamy prześcieradła. Żeby nam się miło spało tam w tym domku. Mamy też poduszki dla każdego i mamy śpiwory. 8 śpiworów zajmuje już całkiem dużo miejsca. Ja sobie wzięłam takie buty na zmianę. Balerinki i adidasy. I... <laughs> Nie, ja jednak się, wiecie co, ja się przemienię do przodu. O! Będzie mi łatwiej jednak. Dzieciaki miały same sobie spakować plecaki, miały tylko takie wytyczne, żeby nie przesadzać z ilością rzeczy. Chłopcy nasi są spakowani w takie i dziewczynki w takie plecaczki. Kuba się spakował w plecak, który mamy już 10 lat. 10 lat, Kuba, nie?
Lekko, no.
Lekko 10, od początku małżeństwa.
Nawet przed. Od zaręczyn.
<gasps> To już dziś. A wiesz, kiedy mamy rocznicę zaręczyn?
Nie wiem.
W poniedziałek.
No to będzie 10 lat.
Będziemy, to tak, w poniedziałek będzie 10. rocznica tego plecaka. To jest plecak, w który cały zmieścił się Jakub. Właściwie nie Jakub, tylko jego ubrania. <laughs> Taki dobry sucharek. To jest spacerówka. Ma odpowiednie wymiary po złożeniu. To jest spacerówka z Twist Shake. Dlaczego ma odpowiednie wymiary? Powiem Wam, jak zobaczycie nasz bagażnik. Chyba że już widzieliście na początku filmu. I co? Tu jeszcze dzieci dorzuciły jakieś książki. A to jest moja torba. To jest moja torba i ja tu się zmieściłam. Wzięłam za dużo bluz, ale trudno. Nino, jak ci idzie? Tu są bidony, tu są jakieś kuchenne rzeczy. Jakieś ryże, mąki, po co to kupować, jak jeszcze mieliśmy trochę. Tu mamy taki awaryjny zestaw urodzinowy.
Gdzieś tu powinna być, jest świeczka. Świeczka z numerem 6, bo jutro sami ma urodziny. Okularki przeciwsłoneczne. To jest mój plecak podręczny. Plastry, płyn na komary. No, tak jedną ręką to jest bardzo trudne. Nie poddam się. Jest. Płyny na komary, gumka recepturka, zwykła gumka, nożyczki, taśma klejąca. Tak, zestaw Mike Gyvera. Tu są nożyczki, ołówek, długopis, resztka mokrych chusteczek. Tu miejsce idealne na okulary.
To ja będę.
I co? Czy mogę prosić o ciszę? Nagrywam film.
A, mamo, a skąd ty...
Tak.
Gdzie ty znalazłeś ten aparat?
To Borys znalazł. Był w szufladzie ze skarpetami.
Dostał za to pięciokulkowe lody.
Naprawdę?
No.
Dobrze, więc tak, kontynuując. To są takie saszetki z Twist Shake'a, takie wiecie, woreczki strunowe. W jednym trzymam maseczki, jakby się gdzieś przydały. Tu jeszcze mam dwa, bardzo lubię w nich w plecaku przychować różne pierdoły. Jakieś orzeszki, końcówkę na drogę, dwie zapasowe pieluchy, tam jeszcze jest książka, której nie widać. I to jest mój plecak podręczny. Plecak podręczny Kuby.
Nie, tam nie, tam na górę.
To... Kurczę, gdzieś mi chyba ostrość uciekła. Plecak podręczny Kuby to jest taki cienki. I tam jest komputer, wszystkie kable, ładowarki, powerbank, słuchawki. Pszczoła? Słuchawki, ładowarki. Potem jak chodzimy gdzieś w górach, no to my właśnie nosimy jakieś tam awaryjne rzeczy. A jeszcze tu może nie widać, ale tu mam takie uniwersalne, krótkie spodenki dla każdego, gdyby ktoś miał jakiś wypadek. A tu mam taki romper bawełniany dla Niny, jakby się pobrudziła na jakiejś kolacji czy coś. Bierzemy gofrownicę. Gofry to jest super sposób, żeby mieć takie suche, niebrudzące żarcie na drogę w górach. Bierzemy taki zestaw. Nówka nieśmigany z czuczu. No zobaczymy, może będziemy mieli na to czas. Gdyby padało, to sobie pouczymy się czytać, co?
Jej!
Co jeszcze bierzemy? Fantastyczne gry. Przy okazji wam zrobię mini recenzję gier. Jest tak. To jest gra kooperacyjna. O, popatrzcie, jest kocioł, jest plansza, jest wilk, są świnki. No, czy ty weszłaś na stół? Oraz jadłaś pizzę? Tak, dzisiaj jedliśmy na obiad pizzę. Kolejna gra to jest nasz hit od jesieni zeszłej. Super gra. Fantastyczna. To jest rodzinna gra, w której dzieci i rodzice mają równe szanse, a nawet bym powiedziała, że dzieci często nas ogrywają. Tutaj liczy się spostrzegawczość. No i tak jak w ogóle z tego wydawnictwa gier, oczywiście przepiękne ilustracje, piękne wydruki. Teraz głównie widzicie moją rękę. Takie małe liściki.
Czyż to nie jest urocze? No i co? I gra jest tak wymyślona, że można na wielu poziomach... Na wielu poziomach...
Balon.
Chciałabyś balona?
Tak.
Mhm.
Też chcę balona.
Dobra, możecie wziąć po jednym. Okej, Nina, ale musiałabyś zejść ze stołu, bo ja się...
Po jednym dla każdego.
W tej torbie... A, nie! Gry. Wracam do gier. To jest gra również kooperacyjna. Tu jest bardziej rywalizacja. A tu jest kooperacyjna. Celem jest ugaszenie pożaru. Tu jest pan strażak. Są płomienie, buduje się dom. I jest kotek do uratowania, który nie wiem gdzie jest. W tych grach zawsze są takie fajne woreczki. Okej, i co? I nasza kosmetyczno-nocna pakunka to po prostu jest taki pojemnik z Ikei z takim klikiem. Że nawet jak jest tak chamsko naładowany, to można zamknąć. Sama już nie wiem, czego wam nie pokazywałam. Aha, to jest torba, która się nazywa plażówka. Mamy tu szybko schnące ręczniki, stroje kąpielowe, tak mniej więcej po dwa dla każdego. Tu mamy taką torbę pod tytułem atrakcje do auta. No, może nie tylko do auta, bo na przykład to się do auta za bardzo nie nadaje, ale będzie spoko, żeby chwilę z Niną posiedzieć, z nią pogadać. I tu mam takie różne zgadywanki, których oni jeszcze nie widzieli. Takie z czuczu, nie wiem, czy znacie te takie, wiecie, na kółeczku, nie? Albo na takiej klamrze. Także dzieciaki nawet sobie między sobą starsi czytają młodszym. A, jeszcze tu z takich fajnych rzeczy na podróży, no to ja już mam wrażenie, że wszyscy to znają, ale te wodne z pędzelkami to jest też super.
A chałkę dla małp masz?
Co?
No taka chałka dla małp.
Chałkę dla małp?
Chałka dla małp.
I gniewne oczy, tak na zaś.
To ja dam też radę dla tatusiów. Weźcie latarkę. Przyda się.
Odrobina światła.
Czołową.
Tak, proszę Państwa, a chciałam Wam pokazać, że spodnie softshellowe, tu ze ściągaczami, zawaliste, w środku milutkie, że nie trzeba nic mieć pod spodem, więc one zimą mi się sprawdzają na śnieg, a jesienią tudzież właśnie w taki zimny, mokry dzień też mogą być fajną izolacją, żeby się tarzać po tych lasach. I ja mam z Mama Iti. I bardzo polecam, super mi się sprawdzają. Tu mamy ciuchy na niedzielę. Koszule Kuby, sukienki moje i dziewczyn, koszule chłopaków. Tu mam takie jakieś łazienkowe rzeczy i trochę tabletek do zmywarki w woreczku strunowym. W ogóle woreczki strunowe przy pakowaniu ze szczat. Mam pieluchy, pancy.
W tym worku są piżamy. Tu są ręczniki, termometr douszny, fajny. Termos Kaon Brown. Tu mamy szczoteczki do zębów nasze. I co tam jeszcze jest? Tam pod spodem, bardziej od tej strony. To przy okazji ci znajdę, Kuba.
Dobra.
Mamy szczotkę do paznokci, mamy jeszcze jeden kleszcze and komary, mamy filtr, mamy plastry, worki na śmieci, waciki, żele do twarzy i inne rzeczy i takie podstawowe lekarstwa, które potrzebuje nasza rodzina. I mamy kapsułki do prania i szampon i odżywkę.
Gdzie nigdy
Samuelu, jak się czujesz? Dzisiaj jest twój ostatni dzień pięciolatka. Będziesz miał 6 lat. Ciekawe, czy jak otworzę, to się wszystko... <laughs> O-o, okej, czyli jak otworzę, to się wszystko wysypie. To nasz to ja!
Mamo!
Chciałam zobaczyć, jak tu się wszystko zmieściło. Tu się mieści właśnie tyle.
Popatrz!
Jest godzina 9 wieczorem, jeszcze jest całkiem przyjemnie. Tata poszedł załatwić jeszcze jakieś ostatnie rzeczy i sama w to nie dowierzam, zmieściliśmy się bez problemu. Możecie pomachać, hej!
Hej!
Niesamowity. Niech żyje, żyje nam.
Żyje sami nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz, nie.
Niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Dmuchaj!
Wow! Mega. Nagrywane kiedy?
Film.
Podstawa wielkich wypraw to brać się z zaskoczenia. Proszę. Się człowiek malin naje.
If you find the one, you should never give her up.
<laughs>
I think it's the way life changes when in love, yeah.
Idziesz sama w góry?
I surround my soul with the positivity.
Cicho. Ona słyszy jakieś ptaszki.
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh.
Memory lane, isn't that too far away from our hearts?
Ups!
Yeah.
Dobrze, Nina, poradziłaś sobie.
The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby.
Nie, Stasiu, doszliśmy!
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby.
Tu dzisiaj chcieliśmy dojść. Zobacz, jaki widok, jesteśmy najwyżej.
Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow.
A wracali na cennymi kamieniami, futrami, takimi rzeczami, nie?
Pokaż.
O, nagrywamy film.
Czy ktoś zapominał? No tak. Tak.